Obecność powietrza w jamie opłucnowej zdefiniowana została jako odma opłucnowa. Odma opłucnowa według Amerykańskiego Towarzystwa Chirurgów może być otwarta, zamknięta lub z nadciśnieniem. Odma opłucnowa z nadciśnieniem nazywana jest niekiedy odmą zastawkową albo odmą prężną. Odma opłucnowa otwarta i zastawkowa mogą być ponadto zewnętrzną, kiedy doszło do uszkodzenia ściany klatki piersiowej, lub wewnętrzną, kiedy doszło do uszkodzenia dróg oddechowych lub płuc bez uszkodzenia ściany klatki piersiowej. Odma opłucnowa zastawkowa jest bez wątpienia stanem zagrożenia życia. Rozpoznanie odmy opłucnowej, szczególnie w warunkach pozaszpitalnych, może nie być łatwe. Jej wystąpienie należy podejrzewać u pacjentów, u których wykonywane czynności medyczne lub mechanizm wypadku są prawdopodobną przyczyną jej wystąpienia. Objawami charakterystycznymi w swojej niespecyficzności symptomatologicznej jest nagły ból po stronie odmy, który nasila się przy oddechu, próbie głębszego wdechu i kaszlu. Wśród innych objawów należy wymienić gwałtownie występującą duszność, która w przypadku odmy zastawkowej nasila się przy każdym wdechu, wdechowe ustawienie klatki piersiowej z niemożnością wydechu. W zależności od szybkości powiększania komory odmowej dochodzi do przesunięcia śródpiersia. Okoliczności te powodują, że do objawów niewydolności oddechowej dołączają się objawy niewydolności krążenia. Film przedstawia czynności ratunkowe u młodej kobiety, u której w trakcie gastroskopii doszło do wystąpienia objawów obustronnej odmy opłucnowej z nadciśnieniem. Przyczyną tego stanu było najprawdopodobniej wprowadzenie gastroskopu do uchyłka przełyku, przebicia go i insuflowania powietrzem wpierw śródpiersia, a następnie obu jam opłucnowych. W trakcie zabiegu gastroskopii pacjentka zgłosiła silny ból w klatce piersiowej, duszność oraz osłabienie. Widoczne było wdechowe ustawienie klatki piersiowej, niemożność wykonania wydechu, spłycenie wdechu, wygładzenie międzyżebrzy i odgłos opukowy bębenkowy. Rozpoznanie powikłania skutkowało zaprzestaniem zabiegu gastroskopii, rozpoczęciem tlenoterapii wysokoprzepływowej przez maskę twarzową z rezerwuarem, dożylnym podaniem leków sedacyjnych, zdecydowano się na podanie midazolamu i morfiny. Podanie morfiny miało na celu złagodzenie objawów duszności i zmniejszenia kaszlu oraz ratunkowym wprowadzeniem drenów do obu jam opłucnowych. Dreny wprowadzono w drugich międzyżebrzach w liniach środkowo-obojczykowych. Na podkreślenie zasługuje fakt odstąpienia od wykonania zdjęcia rentgenowskiego klatki piersiowej, a kierowanie się wyłącznie możliwym mechanizmem powstania schorzenia i objawami klinicznymi. W podobnych sytuacjach oczekiwanie na przewóz do pracowni, wykonanie rentgenogramu i oczekiwanie na wynik jest stratą czasu i ryzykiem przeniesienia chorego w stan jeszcze bardziej niebezpieczny.
Teraz ja bym
Nakłucie jam opłucnowych wykonano zestawem Turkel firmy Covidien.
Zabieg polegał na przygotowaniu pola operacyjnego i obłożeniu go jałowymi serwetami. Z uwagi na stan chorej odstąpiono od znieczulenia nasiękowego. Jako pierwsza została nakłuta jama opłucnowa wypełniona najprawdopodobniej większą objętością powietrza. Wpierw zlokalizowano przyczep drugiego żebra do mostka. Miejsce to jest dobrze wyczuwalne na mostku i opisane jako kąt mostka czy też kąt Ludwiga. Dren na igle Veresza wprowadzono w drugim międzyżebrzu w linii środkowo-obojczykowej, stycznie do górnej krawędzi trzeciego żebra. Po wprowadzeniu drenu do jamy opłucnowej, odpowiadało to głębokości od 1,5 do 2 cm, usunięto igłę, a następnie wprowadzono dren na kolejne 7 cm. Tuż po usunięciu mandrynu i otworzeniu zastawki słyszalny był syk powietrza opuszczającego pod ciśnieniem jamę opłucnową.
Tak.
Po wprowadzeniu i zabezpieczeniu drenu przystąpiono do nakłucia drugiej jamy opłucnowej. Podobnie jak w przypadku pierwszej rozpoznano odmę opłucnową z nadciśnieniem.
Ła.
Jest.
Jest.
Słychać. Słychać? Pacjentka po 2 dobach drenażu opuściła szpital w dobrym stanie.